Pyk. A, co to? Możemy grać. Możemy grać. Co my tu mamy? Hmm. Jogę Sarona. Mati poleciał na krechę? Hmm? Że co? Że co, że jak to, ale o co chodzi?
Widzę, że wraca mój ulubiony dowódca. Zaczynamy?
Czy zaczynamy? Może i zaczniemy. Wiedziałem, że dostałem najgorszego możliwego stronnika.
Chętnie się podzielę.
P G. Ja chcę to zatrzymać? Nie, chyba nie, nie? Tak mi się wydaje.
Przepraszam za te łupiny walające się po ziemi. Straszne niechluje z tych stronników.
Jak na razie nic nie wiadomo, kiedy Open Beta Diablo Immortal. Yep. Nie mogę się doczekać, ja, tak jak i pewnie wielu twoich widzów. No okej, a to nie ode mnie zależy. Ja też bym chętnie pograł.
Dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Hmm.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Kiedy Minecraft? Nie wiem. Powiedziałbym, że niedługo, ale po włączeniu Diablo i wyłączeniu go po pięciu sekundach stwierdzam, że chyba jednak nie najszybciej. Kurde, jak ja ze Slayproxem grałem, to ja też grałem na takich rozdziałkach? Muszę kurde zobaczyć, czy ja mam to ten
Nie spoczywaj teraz na laurach.
gdzieś na archiwum. Diablo dwa.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Hmm. Pan Murloczek. Będzie. Też grałem na tym. To może jednak spróbuję?
Kurde, nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Nieźle se radzę. Hmm. No Pirata teoretycznie mogę kupić. I zrobię rolka. O, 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 o. Eee, no nie najgorzej, nie najgorzej. To nawet można by chyba sfrizować. Chociaż nie, w sumie. No nie, w sumie mogę. Dobra, niech będzie. Niechaj będzie. Matko jedyna, H S gra w Overwatcha. Kurde, jakbym miał piwko, to może też bym pograł w Overwatcha. Nie, Mateusz, co ty pierdolisz? Weź już ten, zejdź na ziemię. Graj se w karty. A może przegląd YouTube'a zrobimy? Co tam na YouTubie się ciekawego dzieje? Chyba z dobry tydzień nie oglądałem. Nie wiem kiedy. Co jest na kanale? No, jakieś gadanie.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Nie, film special. Zróbmy tak. Och, perfekcyjnie, Zbysiu Pysiu. Perfekcyjnie, kurde bele. Dobra, może być. Może być. Ja mam tyski w butelce w lodówce. Chcesz, to wbijaj. Nie, no bez przesady. Jakbym chciał piwko, to bym wbił do sklepu. Ale ten... Teraz mam detoks alkoholowy. Stwierdziłem, że nie można tyle spożywać. Trzeba powiedzieć, ble, alkohol śmierci. dziewięćdziesiąt cztery procent, no proszę.
Ja mam tak z jaraniem. A jarać to w ogóle nie jaram.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Nie jest to rewelacyjne.
Pogrzebiemy się!
Ale niech będzie. Z racji tego, że mamy jednego, to możemy ten wystawić go tutaj. No dobra, i tu jeszcze porolujemy, poszukamy. Dobrze dla ciebie, tak trzymaj. Nie, akurat... Znaczy teraz to ja mam fiksa na punkcie słodyczy. Nie wiem, ostatnio to po prostu dostaję skrętu kiszek. Eee, dostaję skrętu kiszek i najchętniej to co chwilę bym coś zjadał. Pop, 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 pop. Mhm.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Ja mam takiego bzika na punkcie sernika. A to ja wszystko. Czekolada, pączki, batony, lody. Nie wybrzydzam, nie ograniczam się jedynie do sernika. Och! Ale od dwóch miechów... Od dwóch miechów zjadłem paczkę żelek i w ogóle mnie nie ciągnie. Owoce to co innego.
Popatrz no, jak się wszyscy tu robią.
Hmm, no ja tak nie mam niestety. No dobra, użyję to Hero Power. No, może być. Nie wiem, czy ja chcę tego. Trochę to bez sensu.
Śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Ale wezmę. Nie mam bestyi. A nie mam bestyjkę. A też taka trochę. Tego ziomka piknąć. Bo i tak muszę wstawić to z ręki. No słabo to wygląda trochę. Słabo, słabo. Nie mamy tutaj niczego sensownego.
Świetnie sobie radzisz.
Mm.
Remisiątko. No i coś fajnego, coś fajnego. O, to jest coś fajnego.
Świetne za...
Jolo.
Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
Hmm.
Ile tu świecidełków?
Kurde, co w murloki? Teoretycznie mam dwa murloki. Kupuję dwóch kolejnych. Ale nie, no to bez sensu chyba. A propos tej paczki żelek, to nadal w szufladzie pół paczki leży. Nie, żelki to tam kij, żelki fe. A taka milka na przykład. Mm, albo pączek z nutellą. Mm.
Teraz na laurach.
Albo Knoppers, na przykład całe pudełko. Mm. Albo lody. Mm. Żelek to akurat nie lubię. Mm. So bad. Czy dzisiaj jeszcze będą filmy na YouTubie odnośnie Diablo? Nie. Już nie miałem siły gadać, montować i myśleć i stwierdziłem, że jutro nagram.
Świeżaków.
Czy w sumie to nie wiem, czy będę nagrywał, bo ja nie mam o tym Diablo nic do powiedzenia, bo tak na dobrą sprawę to nie ma za bardzo co mówić. A może jedynie jakąś taką pogadankę sobie zrobić czy coś. Mm. That's good. Z kim ja walczyłem? Z Kragiem. No jest tam trzy karty, dobra, zaryzykujmy. Okej, okay, to może być.
Kurde, no Kalecgos jest. Dobra, biorę tego Kalegosa. Ty idziesz w cholerę.
Ważą się losy tego świata.
Oj, trochę się pospieszyłem. Okej. To jest trochę głupie, ale niech będzie. A nie, przecież tu Battle Cry'e mam kurwa grać. Co ja odjebałem? Jakie smoki, Grzegorzu.
Świetnie
O nie! Ja mi... O Boże, jakie misplaye! Eee. Mózg mi się zawiesił. Myślałem, że smoki mam grać, a nie Battle Cry'e. Znaczy zapomniałem, że Battle Cry'e. Zostały jeszcze czekolady Milki. O ty gnoju. Pali się jeszcze. Ma zdać biednemu Mateuszkowi.
Oby tak dalej.
Okej, that's fine. E. No i co? Chwila. Dobra, nie ma co się do tego pirata przywiązywać. To bez sensu.
Czarnoskrzydłego!
Chce ci się pić?
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Na razie niech będzie tak. Tiramisu i... Czekaj, jakie ja ciasto ostatnio dobre jadłem? Fondant czekoladowy na przykład. Sernik snickersowy. Pączek.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Zamroź dla smoka pięć pięć. Ale po co? Jeżeli mogę zadać takie niezbyt wymagające pytanie.
Not bad.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Chcesz się mocować?
Jak ci przyszoruję!
Bo daje atak suturę. A, okej. O, no, fondant oczywiście z lodami. No, taka gałeczka lodów waniliowych, fondancik do tego, o kurwa. Jeszcze whisky. Och, knajpeczko, kiedy się otworzysz? Czemu? Czemu? To wszystko pozamykane. Czemu?
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Jakie nie złote karty polecam do ustawki? Asy najlepsze. Plombeczka. No ładnie, ładnie, panie Jogu. Jogu pierogu. Przydałaby się jakaś trójka.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Nie. Kurde, ja zapomniałem Hero Power użyć.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Chce ci się pić?
Ale w następnym już się chyba zlevelupujemy. Że zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja teraz.
Szmoki. Kurde, ma pięć smoków. Tam pewnie na Dinę. I mu wygra gierkę. Dobra, dobra. Ko koledzy i koleżanki, już skoczmy to food porno, bo zaraz mój żołądek się strawi i będę musiał się z kanapkę zrobić. Ua. A, bo on ma jakiegoś takiego demona z dupy, what the fuck. Wakamaka fakamo, poro wow wow. Dobrze. Od słodyczy się zęby psują. No psują, psują. Top trzy.
Twoi stronnicy.
Jeszcze walczę z tokeniorem. Jak genialnie. Eee, dobra, zróbmy tak, zróbmy tak. No, nie można mieć wszystkiego.
Podążam za mroźnym wiatrem.
Moja żona to dentystka, więc problem z głowy. Kurde, to może ci borować zębiory. By three they come. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem. dziewięć dziewięć siedem, ten numer to kłopoty. Coś tam, coś tam dalej było, ale nie mam pojęcia co.
Nieźle sobie.
Renault.
Oby tak dalej.
Raz, dwa.
Mm. Chwila, to sprzedam, to sprzedam. Średniaweczka.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji. Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu. Wybrałbym dokładnie tak samo.
Co on ma? Bestyjki. Nie wiem, czy się mogę jakoś specjalnie ustawić. Trzy tury temu. Raz, dwa... Nie, to zmienił skład. Hmm. Niech stoją. Mis wyżer dałby jeden gold po kupieniu majtka. A, faktycznie. Ty no patrz, no mis. Nie ma co ukrywać. Tu, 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 tu.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Zdasz sobie radę, o kurde bele ele, o ja pierdykam cię w niedzielę. No trochę słabo, trochę słabo. No nawet bardzo słabo. Kurwa, nie zrobię tym Yogg-Saronem tego achievementu. Eee.